I cześć, siema moi drodzy, kolejny sztab u nas, czyli Kielce. W Kielcach tak samo będzie się dużo bardzo działo. Pamiętajcie, gramy 15 stycznia, 25 finał. Takie piękne puszki kolorowe będą wśród tych, którzy zbierają pieniądze, czyli Kielce będzie pełne takich kolorowych puszek. Oprócz tego taki cudowny nasz identyfikator. Tu wszystko będzie napisane, będzie zdjęcie wolontariusza, będzie jego numer. Ten sam numer będzie na puszeczce, a więc w Kielcach tak samo będzie kolorowo. Pamiętajcie, że my zaczynamy nasz finał już z samego rana w TVN, także TTV, także TVN24. To tam się będziemy witali z wami wszystkimi, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, bo gramy na całym świecie. 1700 sztabów, jeden z tych sztabów to oczywiście sztab Kielce. Ilu będzie wolontariuszy u was?
747.
Chłopcy, dziewczyny?
Wszyscy.
Od kiedy zaczynacie, od którego godziny rusza cały u was finał?
Ja myślę, że im wcześniej, tym lepiej.
Ha, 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 ha. Kopernik by lepiej nie odpowiedział. Co będzie się działo w Kielcach?
W Kielcach będziemy grać na rynku, będziemy grać na ulicy Sienkiewicza, bardzo dużo atrakcji przygotowanych, kilka scen i zapraszamy wszystkich Kielczan.
Licytacje będą?
Oczywiście w tym roku mamy po wieloletniej przerwie Złote Serduszko.
Złote serduszko, pamiętajcie, jest tylko 100 sztuk takich pięknych gadżetów. Numer 13 zawsze zostaje u nas, ale tylko w zeszłym, naszym ostatnim finale, w zeszłym roku, za dwa serduszka otrzymaliśmy ponad 2 miliony złotych, a więc gadżecik jest pełen słońca, pełen energii, pełen przyjaźni. Licytujcie, bądźcie razem z nami. Czekamy na okrzyk z Kielc, pośród uśmiechniętych ludzi z Kielc, że ten okrzyk padnie do nas. Pozdrowicie Warszawę, a my to chętnie puścimy. Oglądajcie nas, ponieważ światełko do nieba będzie u was?
Będzie.
Będzie oczywiście nawet dwa.
Nawet dwa. Dwa światełka do nieba w Kielcach. U nas jest tylko jedno, ale będzie o godzinie 20. Będziemy się łączyli z całą Polską, będziemy nasłuchiwali, będziemy przyglądali temu, co się dzieje i nasza transmisja będzie się kończyła o godzinie 0:30 już następnego dnia. Także zróbcie wszystko, abyśmy mogli podać wszystkie informacje dotyczące zbiórki pieniędzy w Kielcach. Ja powiem siema, oni okrzykną siema. W ten sposób pomachałem wam przyrządem do machania i się z wami pożegnamy. Kielce, dziękujemy bardzo, żegnamy się z wami. Cześć, siema! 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 To był okrzyk w Kielcach? Siema! Siema!